Czy osiemdziesiąt pięć razy lepsza jest technologia V dwa H od technologii V dwa L? Gdyby ta Skoda Enyaq obsługiwała technologię V dwa L, stałbym tu teraz z taką wtyczką. Chciałbym pokazać, że można podłączyć do niej ekspres do kawy albo suszarkę do włosów i wszystko to poza domem. Ale ta Skoda Enyaq nie ma technologii V dwa L, tylko V dwa H. Czy to znaczy, że jest osiemdziesiąt pięć razy lepsza? Skoda Enyaq obsługuje technologię V dwa H, co oznacza, że możesz zasilić nią dom za pośrednictwem specjalnego wallboxa. Obsługuje dwukierunkowe przesyłanie prądu stałego. Prądu zgromadzonego w tych akumulatorach powinno wystarczyć Ci na kilka dni obsługi gospodarstwa domowego. Ale obecnie kilkudniowe awarie prądu zdarzają się bardzo rzadko. Jest zupełnie coś innego. To dynamiczne ceny energii. Kiedy prąd jest drogi, bierzesz go ze swojego samochodu. Kiedy jest tani, ładujesz nim swój elektryczny samochód. Technologia V dwa H nie występuje w podstawowej wersji Skody Enyaq. Żeby ją mieć, musicie kupić wersję osiemdziesiąt pięć lub osiemdziesiąt pięć X, tak jak w tym samochodzie. Akumulatory tego pojazdu mieszczą siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin energii. To na ile prań i obiadów wystarczyłoby Wam tego prądu w przypadku awarii?